Przepraszam. Siema, gdzie nagrywamy śmieszne memy, będziemy się dużo śmiać pewnie. Oczywiście nie przedłużając, zapraszam do oglądania i przypomnę o zasubskrybowaniu kanału z dzwoneczkiem, zostawieniu łapki w górę. To długo włączałam tą aplikację, bo internet mi jakoś nie siada, jestem w pewnej lokacji, a waszym zadaniem będzie znajdzenie jej na mapie. W opisie macie podpowiedzi do tej lokacji i kto zgadnie, wylosuje kołem jakąś nagrodę. A my już oglądamy memy. Nie idź na referendum, a potem narzekaj na władzę. No to nie, na razie nie śmieszne. Uwielbiam ciężką pracę, ale udajesz, że ogarniasz, co się dzieje. Śmieszny mem. Oglądasz memy w pracy? Pewnie jesteś wysokiej. A na razie nie są śmieszne jakoś. Nie obchodzi mnie to, że wszyscy idą. Ty nie jesteś wszyscy. O nie, tu jest książę chory. Nie słuchaj ich, wcale nie przynosisz pecha. O Jezus, jakie to słodkie. Kumacie ten mem? Nie słuchaj ich, wcale nie przynosisz pecha. Przytula czarnego kotka, który ponoć przynosi pecha, ale ja tak nie chcę. Posprzątała, znowu nie wiem, co gdzie jest. Wielkanoc proponuję na zająca. O. Teraz... O, już mam pomysł. Widzimy się po małej przerwie. Dosłownie minęła króciutka przerwa. Jezus. To jest mem Thanosa. Twoja stara jest tak gruba, że jak Thanos pstryknął palcem, straciła tylko na wadze. Tylko. O Jezus. Guys, Harry, don't kill Voldemort. O Jezus. To trochę creepy było. Okej, tego mema nie rozumiałam. O Jezus, to jest złe. To takie złe. To też takie złe. O Jezus. O Jezus. Patryk za Patryka. O Jezus. Ten moment, w którym uświadamy sobie, że wraz ze zniszczeniem połowy wszechświata zniszczyłeś także kochany samochód i ulubione siedlisko Nontury.
O! Moja ostateczna oferta to $50 za wszystkie te kamienie nieskończoności. O Jezu, on jest w jubileru. Teraz ładuje się trochę. O kurde. Kurde. Szybciej się ładuje. Tak się dzieje z tym łaska, że wy macie. Przypominam też o zagadce C. W opisie będziecie mieli podpowiedzi do niej, do w jakiej miejscowości jestem, że tak działa internet fajnie. Dobra, jesteśmy już. Niektórzy już oglądali. Nie, to są. Dobra, wszystkie. Czekajcie, ładuje się. O, patrzcie. To jest... O nie, jakie to złe. Thanos 2015, to jest 2018 i Thanos 2021. Wiecie, jakie to złe? Albo to. Gdyby Thanos pracował w księgowości. Coś nacisnąłam i połowa mi zniknęła. O Jezu. Ja nie wiem, czy kumam to. O Jezus. Są wszystkie jakieś kamienie z jakichś gier. Dajcie, jeszcze szukam. Jezus. Okej. Bolesna prawda. To złe. Dajcie, szukam jakiś. O, jakie to dobre. Jak polska Sanelia, ale ten trochę się podpiera pięścią i rękawicą Thanos. To takie złe. Takie złe. A teraz mini komiks Hulk. No co się dzieje z mintem? Hulk, zjedz Snickersa. Dlaczego? Bo gdy jesteś głodny, to zaczynasz być wściekłym potworem. Lepiej jest mi. Jak z reklamy prawie.
O Jezus, jak ktoś umie to robić, te memy. Patrzcie po lewej. Żeby się... O Jezus, jak oni to robią. Panie Waldemar, nie czuję się zbyt dobrze. Aha, nie. To jest o Pikachu. No, no, Jezus. Jezus. No i tak to jest z internetem, jak mieszka się w takiej lokacji. Thanos robi dokładnie to, co powiedziałam, że robi połowa Avengersów. Nie rozumiem tego. O, to będzie dobre, coś czuję. Ja mam łamać konstytucję. Jezus! Kiedy w Polsce łamana jest konstytucja. Ha, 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 bardzo śmieszne. Szukam, szukam. O, skład piłkarski. Słuchajcie? Nie, muszę. Nie widzę dokładnie, jacy tu są. Obama, Thanos, Obanos. O Jezus. Obama, Thanos. Czekajcie, zapytam się coś taty. Tata, a czy Obama to prezydent Rosji?
Były prezydent Stanów Zjednoczonych.
A, Stanu. Czyli Obama tam plus Thanos. O Jezus. To będzie kilof z Minecrafta. Napiszcie w komentarzu, czy... Napiszcie w komentarzu, czy... Zamknij się. Czy mam nagrywać Minecrafta? Patrzcie na to. Patrzcie na to, to jest takie... No dobra, nie zobaczę sobie, bo to oczywiście nie działa. Albo to. No nie. Jezus! Wywala mnie z każdego zdjęcia. Dobra. Czekajcie. Szukam jakiś. Dobra. Przybieżeli do butelki we czterech, a odeszli od butelki na czterech. Chwała alkoholowi, wódce spirytusowi, a potem pod plotem. O Jezus, patrzcie. Crafting Thanosa. Węgiel.
Węgiel plus Thanos równa się wściekły Thanos. Aha. Kinga kurwa. To nie jest śmieszne. <laughs> Jest i to jak. Na antenie od 12 lat wciąż nie załapali żadnego ducha. Łapią ducha w 20 minut. Aha. O. Tam. No Jezus! Nienawidzę tego. Sorry. Dobra, no dzisiaj skończymy ten odcinek i jak dobijecie 15 łapek, to dla losowego widza, który napisze się w którymś tam odcinku jakąś rzecz, jeszcze nie wiem, ten będzie mógł będzie losowanie kołem i dostanie jakąś nagrodę. I jeszcze przypominam o konkursie, ten kto zgadnie nie w jakim miejscowości jest, może oczywiście patrzeć na mapę, będzie dużo podpowiedzi w opisie. No więc pa pa!